Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, w odległym królestwie panowała królowa śniegu, która sprowadziła na świat wieczną zimę.
W filmie Królowa Śniegu gram bardzo fajną postać, gram trolla, który jest taki mały, taki dziwny, dziwny i mówi bardzo dziwnym, dziwnym głosem.
Trollu! Masz znaleźć i przyprowadzić tu potomka Wegarda.
Proste jak rozmrozić schab.
Zdaje się, że wygrałem ten casting dzięki swojej twarzy, bo podobno jest tak, że bardzo często twarz, którą widzimy na ekranie, jest podobna do twarzy jak gdyby w życiu realnym i ten głos zgadza się. Także chyba casting wygrałem jakby ze zdjęcia, krótko mówiąc.
Gdzie wysłałeś Kaja?
Północny wiatr zabrał go do królowej.
Zuzia, bierz go!
Weź, spadaj! Zabierz ją ode mnie! Na pomoc!
Troll, no co, no troll jest tutaj kochaną postacią. Najpierw oczywiście jest zły, niedobry, ale potem przechodzi przemianę. Fantastyczna postać.
Bez rękoczynów, dobra?
Może przez chwilę myślałem, że zagram jakiegoś pięknego księcia, no ale umówmy się, wiem jak wygląda.
Spoko, znam te góry jak własną kieszeń. Kurczę, prawie bym spadł!
Dużo, dużo radości było, dużo fajnej, fajnej zabawy, bo to naprawdę strasznie śmieszna postać.
Jaskinia wszystkich troli.
Zupełnie wszyscy zginęli?
Jeden przetrwał, bo był silniejszy, był szybszy, a co najważniejsze, zabójczo przystojny.
No dobra, to gdzie jest teraz ten troll?
Ta e, animowana adaptacja Królowej Śniegu to myślę bardzo fajny, przyjemny film, oparty oczywiście na klasycznej bajce Andersena, ale tak uwspółcześniona. Myślę, że rodzice, którzy przyjdą na ten film ze swoimi małymi pociechami, będą bardzo zadowoleni. Chciałem w imieniu swoim i swojej postaci trolla zaprosić Państwa na znakomity, bardzo fajny, familijny film animowany pod tytułem Królowa Śniegu.
Gadaj, skąd masz tego psa, co?
Kochana, ja nie jestem psem. Eee, hał?
Królowa Śniegu. Wkrótce w kinach w dwa D i trzy D.